Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Powiem Wam tak, w Polsce wcale źle nie jest. Zwróćcie uwagę na jedno, że jesteśmy trzeci e, jako kraj w rankingu na największą liczbę samochodów na tysiąc mieszkańców. Wyprzedza nas tylko i wyłącznie Luksemburg, jak i Włochy. U nas mamy sześćset sześćdziesiąt cztery auta na tysiąc mieszkańców, więc umówmy się szczerze, biedy nie ma. Ale gorzej, jeżeli spojrzymy w ten ranking głębiej, okaże się, że średnia wieku pojazdu, który był zarejestrowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wynosi piętnaście lat i osiem miesięcy. No i tutaj już tak różowo nie jest na tle Europy i co ciekawe, nie dotyczy to tak zwanych m***ych dusz. Sorry, że musiałem to wyciąć, ale YouTube ma taką politykę, że teraz to nawet w takim kontekście motoryzacyjnym nie wolno tego słowa e, użyć. No i właśnie nasze państwo chce dokonać teraz porządku, żeby te auta, które stoją za stodołą, bądź ktoś od iluś lat nie opłacał O C, nie miał przeglądu i nie wie, co teraz z tym zrobić i auto wrasta w ziemię, żeby tych aut się pozbyć. I plan jest taki, żeby już w przyszłym roku w czerwcu te kilka milionów aut jednego dnia wyrejestrować. I co ciekawe w tym wszystkim, nikt do końca nie wie <laughs> też, o jaką liczbę tych samochodów może finalnie chodzić, bo z jednej strony mówimy o tym, co jest w systemie, a z drugiej strony, jak pamiętacie sytuację Mateusza z Moto Weteran Salonu, który opowiadał o jednym z dużych Fiatów, który chciał zarejestrować, okazało się, że takiego auta w ogóle w systemie nie ma, bo w międzyczasie, jak był tam rok dziewięćdziesiąty któryś, następowało wpisywanie do systemu elektronicznego, okazało się, że ktoś po prostu to auto pominął. Więc dzisiaj Wam więcej powiem na ten temat. Pewnie powinno to zainteresować tych, którzy mają kilka takich aut za stodołą, bo niesie to za sobą i plusy, ale i też minusy. Zapraszam Was na odcinek. No właśnie, to jeszcze chwila dla partnera tego odcinka, strony CarVertical. Strony, gdzie możecie sobie sprawdzić historię pojazdu, ale to zapewne wiecie i powiem Wam tak, dokładnie sprawdzajcie teraz samochody przed zakupem. Owszem, na miejscu też. Jeżeli macie doświadczenie, jak najbardziej skorzystajcie ze swojego doświadczenia na miejscu. Jeżeli takowego nie macie, to nie ma co tutaj ze szwagrem udawać, kopiąc w oponę, że się wie, a potem się kupi bubla, tylko warto pojechać do serwisu. Tu nie ma co kozaczyć, ale w pierwszej kolejności przed wyjazdem warto sprawdzić auto po numerze V I N, zobaczyć, jaka jest historia i czy aby sprzedający nie mija się z prawdą. I klikając w link poniżej, wchodząc na stronę CarVertical, poprzez właśnie ten link możecie otrzymać kod w wysokości dziesięć procent na zakupiony raport. Można ten raport nawet teraz kupić, jeżeli mielibyście go w późniejszym czasie wykorzystać, to z waszego konta w żaden sposób nie zginie i cena tego raportu zapewne jest niewspółmierna względem tego, jak trzeba byłoby czasem na drugi koniec Polski jechać i w pierwszych trzydziestu sekundach rozczarować. A po co to komu? Zapraszam na odcinek. No dobrze, zatem teraz przejdźmy do rzeczy. Kto może spać spokojnie, a komu w nocy o północy wyrejestrują bez jego wiedzy samochód? Chociaż z drugiej strony przekazuję to Wam teraz w tym momencie, więc trudno powiedzieć, że bez wiedzy.
A z trzeciej strony nieznajomość przepisów nie zwalnia nas z ich przestrzegania. Takie mamy o to prawo. No właśnie, sytuacja jest tutaj jasna i klarowna. Wszystkie auta, które po raz pierwszy, podkreślam po raz pierwszy, nie przez obecnego właściciela, w ogóle po raz pierwszy były zarejestrowane przed datą osiemnastego marca dwa tysiące piątego roku, czyli mówimy o samochodach pełnoletnich. Ta data osiemnastego marca to raczej wzięła się po prostu stąd, że tego dnia powstawała e, wstępny pewnie projekt e, tejże poprawki. I jeżeli w przeciągu ostatnich dziesięciu lat nie miały przeglądu badania technicznego bądź ubezpieczenia komunikacyjnego O C, zostaną automatycznie wykreślone, wyrejestrowane dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli dziesiątego czerwca przyszłego roku można powiedzieć, że hurtowo powinno zniknąć kilka milionów samochodów z bazy. Umówmy się szczerze, to też nie jest tak, że teraz kilka milionów właścicieli aut będzie z tego powodu płakało, bo prawda jest taka, że obstawiam, że z tych kilku milionów aut to połowy tych aut to już w ogóle nawet nie ma, może i nawet osiemdziesiąt procent. Spora część z tych samochodów dotyczy właścicieli, nazywajmy rzeczy po imieniu, kolekcji samochodowych, gdzie te auta stoją jako jeszcze gdzieś tam nieprzerejestrowane, są różne opcje nieubezpieczania aut klasycznych, nawet bez żółtych tablic, robiąc takie specjalne zgłoszenia, jeżeli auta mają minimum dwadzieścia pięć lat, więc kolekcjonerzy, a zapewne w każdej kolekcji takie auta się znajdą, mają teraz delikatny problem, a największy problem to mają właściciele jakichś tam takich starych strucelków, które stoją pod szopą gdzieś na wsi, bo nie było ciągłości ubezpieczenia i w sumie nie wiedzieli, co z tym zrobić, no jakby oddali na złom, no to by automatycznie wyszło w systemie, że ubezpieczenie nie jest opłacane, by komuś sprzedali, też by to wyszło, więc to auto wrasta w ziemię i nikt z tego powodu jakichś tam kłopotów mieć nie chce i czeka na rozwiązanie tejże sytuacji. I tutaj można powiedzieć, że swojego rodzaju będzie amnestia dla tej drugiej grupy osób, bo mamy e, przepisy artykułu osiemdziesiątego ósmego ustęp pierwszy ustawy zmienianej w artykule czwartym nie stosuje się do pojazdów mechanicznych, w stosunku do których ich posiadacz nie dopełnił obowiązku zawarcia umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiada... Dobra, ja pierdzielę, tego trudno to w ogóle zrozumieć. Prawda jest taka, że przede wszystkim chodzi o porządek w papierach, porządek w dokumentacji, żeby te kilka milionów aut w żaden sposób też nie wpływało na statystyki, żeby pokazać, że w Polsce dzieje się lepiej, że średnia wieku pojazdów w Polsce jest zdecydowanie lepsza, a z drugiej strony problem tych zapewne kilku milionów aut jest od wielu, wielu lat w Polsce też znany i ta baza jakby nie nadąża nad tym, co się obecnie dzieje. To, że właściciele kolekcji mogą mieć problem, no trudno, pewne rzeczy trzeba przeskoczyć, bo to jest traktowane jako niedopełnienie pewnych formalności. To, że właściciele takich strucelków, które stoją gdzieś tam pod szopą z automatu, zostaną wyrejestrowane i raczej nie będą ścigani, tak czytając wstępnie ten, ten, ten zapis, jeżeli od dziesięciu lat nie było O C czy ubezpieczenia przeglądu technicznego, mogą spać spokojnie, no pewnie będą mogli, no ale jeżeli ktoś ma auto, które, nie wiem, osiem lat nie ma badania technicznego czy ubezpieczenia, ono dziesiątego czerwca nie zostanie z bazy wywalone, co nie zmienia faktu, że prawdopodobnie po dziesiątego czerwca U F G jeszcze bardziej będzie interesował się tym tematem, żeby jeszcze po te siedem tysięcy złotych w międzyczasie podoliczać. Z jednej strony dobre. Podzielcie się w komentarzach, co Wy w tym momencie uważacie, jak ta sytuacja wpłynie na rynek motoryzacyjny, czy wypłynie wiele klasyków, które gdzieś tam stoją w szopach od lat zapomnianych. E, może coś na rynek trafi do sprzedaży. Zobaczymy. Sam jestem ciekaw, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!